Witajcie, dzisiaj kolejna propozycja, jak zrobić dobrą brew. Będziemy używać tej oto szczoteczki i dzisiaj użyjemy kredki do brwi. Kredka ma kolor, już Wam mówię, brunet. Brunet. Czyli najpierw rozczesujemy sobie brwi. A później kredką, ona jest taka, słuchajcie, cieniusieńka. Nie wiem, czy to dobrze widać. Jest bardzo cieniutka. I dorysowujemy sobie włoski. Tak jakbyśmy chcieli pojedyncze włoski sobie tutaj dorysować. I taką brew, jak widzicie, wypełniamy. O, tu gdzie mamy braki, no to już sobie możemy bardziej nadać też ten kształt. Tutaj jeszcze gdzieś jeszcze. Już od razu widać różnicę, tak? Ona jest delikatniejsza niż jakbyśmy ją zrobili tuszem, ale różnicę widać, prawda, od razu. I tak samo robimy drugą. Zagęszczamy, zagęszczamy. Muszę sobie podnieść trochę. Tak jakbyśmy chcieli właśnie dorobić sobie pojedyncze włoski. O, jeszcze może troszkę tutaj, tutaj. O, pociągniemy po całości, żeby ją troszkę też przyciemnić. Pamiętajmy o symetrii. Żeby były równe. Mam nadzieję, że jest równe.
I tutaj jeszcze końcóweczkę, żeby ją troszeczkę. I takie brwi wyglądają naturalnie, bardzo ładnie. Możemy sobie nadać kształt. Może jeszcze tutaj troszeczkę bardziej. Jeszcze. Zapraszam Was na kolejny odcinek, bo jeszcze nam zostało parę sposobów na właśnie zrobienie brwi, jej wypełnienie, zaznaczenie, żeby była naturalna i widoczna. Cześć!